Dzień dobry, Anna Biskupska. Zaczynamy Zgierską Przestrzeń. Zgierz z wzajemnością pokochał koszykówkę. W maju drużyna M K K Baruta Interon Zgierz awansowała do drugiej ligi, a dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego czerwca w hali Mosir odbędzie się kolejne święto tej dyscypliny sportu – Kamp Marcina Gortata.
Marcin Gortat, Kamp dwudziestego drugiego czerwca i dwudziestego trzeciego po raz pierwszy w Zgierzu.
Umowa na organizację kampów, którą podpisali Marcin Gortat i prezydent Zgierza Przemysław Staniszewski, przewiduje, że w dwudniowym wydarzeniu po raz pierwszy wezmą udział nie tylko fizycznie sprawni adepci koszykówki, ale również dzieci poruszające się na wózkach inwalidzkich.
Cała Polska zjedzie tak naprawdę tutaj do tego miasta i do tej pięknej hali, która jest dla nas idealna ze względu na swoje możliwości, które oferuje poza parkietem.
Tuż po podpisaniu umowy w nowej hali Mosir rozpoczął się mecz o awans zgierskiej drużyny do drugiej ligi. Zmaganiom koszykarzy oprócz wielu kibiców przyglądał się między innymi Marcin Gortat oraz inicjator powstania drużyny, były koszykarz i prezes klubu Piotr Wyrzykowski. Co prawda pierwszy mecz z zespołem z Tychów okazał się przegrany, ale dzięki dwóm kolejnym wygranym nasza ekipa ostatecznie awansowała. Dość symbolicznie, bo w Międzynarodowy Dzień Dziecka pierwszego czerwca w Zgierzu rusza miejski program leczenia niepłodności metodą in vitro. Każda para w związku małżeńskim lub partnerskim starająca się o dziecko może wystąpić do miasta o jednorazowe wsparcie finansowe. Program został uchwalony na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zakłada dofinansowanie w wysokości pięciu tysięcy złotych na parę na pokrycie części kosztów procedury in vitro. Sama kwalifikacja par odbywać się będzie nie tylko na podstawie wskazań medycznych, a jednym z podstawowych warunków jest zamieszkanie i zameldowanie w Zgierzu.
Wiele rodzin pomimo chęci posiadania dziecka ma z tym trudności, w związku z czym mając możliwość wsparcia w tym wypadku rodzin potrzebujących, zdecydowaliśmy się, aby taki program uruchomić. W ramach potrzeb i realizacji będzie możliwość również w przyszłorocznych edycjach tworzenia takiego programu na lata następne, a ten program w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie miał szansę być zrealizowany w pełni.
Z dotacji będzie mogło skorzystać dziesięć par w tym roku i kolejnych dziesięć w przyszłym. Całkowity koszt realizacji programu w ciągu dwóch lat ma zamknąć się kwotą stu trzech tysięcy złotych. Szczegóły będą dostępne na internetowej stronie miasta lub telefonicznie w Wydziale Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miasta Zgierza.
Zwiedzanie Starego Młyna, nieoczywistych miejsc w Łaźni Miejskiej czy w Urzędzie Miasta Zgierza oraz Urzędzie Stanu Cywilnego było możliwe po raz pierwszy w ramach akcji promującej lokalne perełki dziedzictwa, znanej jako Noc Muzeów.
Ja jeszcze może kilka słów powiem o dzisiejszej Nocy Muzeum, nie tylko muzeum i nasi przyjaciele, którzy, którzy są od piętnastu lat.
Tego wieczoru naprawdę było co oglądać. Z jednej strony nieznane miejsca w Urzędzie Miasta czy w Łaźni Miejskiej, z drugiej kulturalne wydarzenia, jak wyjątkowy wernisaż Gabrieli Nawrot w Muzeum Miasta, będący retrospektywnym przeglądem jej twórczości od czasów studiów do prac powstałych w ostatnich tygodniach. Pozostając dłużej w domu pod lwami przy Dąbrowskiego, można było zobaczyć żywą wystawę promującą ekspozycję Dzieje Zgierza, która powstanie w przyszłym roku i pokazywać będzie średniowieczną historię miasta.
Było dosyć trudne i kosztowne i nie wszyscy się na to zdecydowali. Między innymi Zachert postanowił zamiast
Tegoroczna Noc Muzeów okazała się zbyt krótka, żeby zobaczyć wszystkie atrakcje przygotowane w Zgierzu. Jednak wielu uczestników szczególnie czekało na tę jedną – recital Renaty Przemyk w Starym Młynie. A najlepszym dowodem zainteresowania było tempo, w jakim wyczerpały się wejściówki do sali widowiskowej.
Więc tańczmy szybko.
To z całą pewnością były wyjątkowe warsztaty artystyczne. osiemnastego maja dzieci i młodzież uczestniczyły w zajęciach Moda na recykling. Stary Młyn odwiedziła projektantka mody Anna Kubisz, która wspólnie z uczestnikami projektu przygotowuje stylizację na pokaz, który odbędzie się we wrześniu w Warszawie. Zgierz jest jedynym miastem z województwa łódzkiego, który wziął udział w tegorocznej edycji ogólnopolskiego wydarzenia. Uczestnicy dowiedzieli się, czym jest recykling, jak prawidłowo segregować odpady, jak być bardziej eko oraz jak w nieoczywisty sposób wykorzystywać odpady i jak dać im drugie życie. W pełni bezpiecznych materiałów do tworzenia kolekcji modowych dostarczyli organizatorzy. Pochodzą one z firm przetwarzających elektroodpady. Wśród celebrytów wspierających akcję są między innymi Katarzyna Cichopek, Anna Mucha, Monika Miller czy Monika Richardson. Była to piąta zbiorowa wystawa ceramiki zgierskich artystów. Ideą przyświecającą ekspozycji było pokazanie tych wyrobów, w których poszczególni ceramicy czują się najlepiej. Każda kolejna wystawa ceramiki cieszy się coraz większym zainteresowaniem, zwłaszcza że wyroby z wypalanej gliny mają swoich wiernych odbiorców i wielbicieli. W Starym Młynie można oglądać różnorodne wyroby, przede wszystkim przedmioty użytkowe, choć wystawiono również formy rzeźbiarskie. Wszystkie pokazywane dzieła Klaudii Gawin, Joanny Michalskiej, Beaty Skalskiej, Wojtka Walczaka i Dominiki Wlazło będzie można kupić w czasie finisażu wystawy lub zamówić jeszcze przed jej zakończeniem oraz wspomóc w ten sposób lokalnych twórców.
Jeszcze tylko kilka dni i nadejdzie ten właśnie moment, na który czekają wszystkie dzieci i młodzież. Chodzi oczywiście o Międzynarodowy Dzień Dziecka. W tym roku Centrum Kultury Dziecka przygotowało kilka wyjątkowych wydarzeń adresowanych do niepełnoletnich mieszkańców Zgierza. Główne wydarzenia w tym roku pod hasłem Naturalnie Dzień Dziecka w Zgierzu będą miały miejsce w Parku Miejskim. pierwszego czerwca oprócz występów zespołów wokalnych i tanecznych, spektaklu teatralnego odbędzie się też specjalna wersja przygodowego placu zabaw. A do tego na najmłodszych jak zwykle czekają dmuchańce czy zabawy z bańkami mydlanymi. Imprezy dla dzieci przygotowały również Muzeum Miasta, Miasto Tkaczy i Stary Młyn. Nie zabraknie też wydarzeń sportowych na Malince. Szczegóły na plakatach i w internecie. To jednak nie wszystko.
Centrum Kultury Dziecka powraca z konkursem Mały Mała Prezydentka Miasta Zgierza. Serdecznie zapraszamy uczniów i uczennice klas cztery osiem do wzięcia udziału w tym wyjątkowym konkursie. Waszym zadaniem jest nagranie vloga w zielonej przestrzeni miasta, a wszystkich laureatów i laureatki czeka niezapomniany Dzień Dziecka.
Termin zgłoszeń mija dwudziestego czwartego maja. Zwycięzcy spędzą pierwszego czerwca w towarzystwie przedstawicieli władz miasta Zgierza, którzy symbolicznie przekażą im władzę oraz klucze do miasta. Szczegóły na stronie C K D w Zgierzu. Na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego wydania serwisu.